Siema.
Muza musi być.
No, siema.
Dobra, siema. Tutaj kolejny odcinek z Hunger Gamesów znowu.
Czyli Agar.io.
No, Agar.io. No i dzisiaj...
No i dzisiaj ja, no teraz ja gram pierwszy.
I teraz ty pierwszy grasz. Dobra, to już zacznij.
Więc
What the fuck? Jakiś Messi, kurde.
O lol. Ale bug. Lol. What the hell?
Będziesz grał na niby. Chyba coś się spierdzieliło.
Czekajcie, bo się serwer zwalił. Pójdziemy sobie na inny. Czekaj, tu były dwa. Gdzie był jeszcze jeden? O, tu jest.
Dobra, no i wbijamy na chatę. No i teraz gramy.
No.
I wygramy. Może teraz ja wygram.
Dzisiaj
Ojej.
nagrywamy to od razu po odcinku tamtym.
No.
A i tamten odcinek był bez pożegnania, więc przepraszamy.
Fajnie.
Zdarza się.
No. Ale i tak mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Nie? No.
No. W końcu ja gram.
<laughs> Idziesz w lewo czy w prawo?
Prawo, przecież tutaj jest ściana.
No fakt.
Dobra. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
9. Odliczamy. 7, 6, 5.
5 i 3.
Nie wyszło.
5, 5 było i 3 od razu.
Coś nie wyszło.
Lul.
Dobra.
Głupie.
Nie ma tych.
Fajnie, że tu są kurde kropki jakieś. Ej, nie.
No dobra, Boże, ale fail na maksa był.
Dobra, Kuba mi pozwoli jeszcze raz. O, akurat się zaczyna gra.
Six. Nie pamiętam.
Zawsze tak lamimy, lol. W tamtym odcinku, gdzie wygrałem, ty też raz w sumie zagrałeś. Luju. Gościu się nie rusza.
Lagu? To zjedz go.
Nie, pewnie nie ogarnia.
To zjedz go.
Moje.
<laughs> Byś jeszcze zjadł.
No właśnie chciałem.
Derb.
No i jadłem.
Nie no, po prostu nie mogę. Zjadłem derb. O, zjadłem. Dobra.
No kurde, tu nie ma kropek.
Goku.
Son Goku.
Goku.
Olościnki.
No.
Pam, pam, pa, pam.
Ojej. No strasznie nie ma kolor.
No kurde, no.
Ej, już 6 graczy jest.
Lol.
Tak szybko.
No ja w sumie zjadłem dwóch. O fuck.
A dopiero minęło, no powiedzmy 40 sekund. Wow. Po prostu.
No minuta.
Ale to teraz.
No, zostaw mnie.
Cyberplacek.
Placuś, zostaw.
<laughs> O mega.
Placek, zostaw banana.
Dobra, Patryk, ciśniesz.
Ło, trochę kropek. A te kropki duże się wydają. O fuck. O nie. Nie, on by się rozdzielił na mnie. Uuu.
Goddammit.
Siema.
Goddammit.
Siema. Siema, siema. Dawaj to, dawaj to, wszystko dawaj to.
Fajnie, że możesz... <laughs> To jak zwykle.
Dzięki.
Oh my god.
Dzięki, dzięki, dzięki. Teraz spadam. Okej, dzięki.
A już masz 500 masy.
<laughs> Dobra.
No już nie.
Musiałem.
Ale i tak masz dużo punktów.
No. W sumie my tylko zostaliśmy, jakiś jeden gościu, którego nie znam.
No. Oh my god.
Jest!
To co? I nie zdążysz.
Ej.
Ale trzeba ryzykować.
Batman, dawaj tu. Patrz, zjem cię. Batman, Batman.
Jak zjesz jedną kropkę.
To zjem wszystkie. <laughs>
No jakbyś zdążył, to byś... Fajnie jakby nagle tak ściana było. Ale...
No tu jest ściana.
O! Gdzie zje? A nie, jednak nie. I znowu!
No nie!
Po prostu nie mogę znowu.
Dobra, zjem jego kulkę, bo tu jest ściana.
Ściana, lubię ścianę.
Czy zaraz tu powinno być?
Nie, tu już jest.
No, tutaj tak.
Chyba. Dobra.
Lol, ale on dziwnie coś.
Chyba próbuję się łączyć. Dawaj!
Jest, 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 jest.
No i znowu.
Dobra.
Odzyskałeś swoją masę, bo zobacz.
Może w końcu wygram. O.
Przecież wygrałeś. Nie rozdzieli się.
A czy nie w końcu?
No mówiłem.
Jest, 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 jest.
Bo on miał tysiak ileś pewnie.
No, tysiak miał. Ej, sojusz? <laughs>
<laughs>
Tak? Nie.
Tutaj rzadkie są. Ja jedno. Po prostu nie mogę z ludzi.
What the fuck? No teraz to jest sojusz, teraz to już za późno, człowieku.
O, mega, trzy osoby są.
Dobra, dawaj tą kulkę.
Nie płacz.
Nie płacz, Zdzisiu.
Ja on też, żeby się nie połączył.
Zdzisiu, jak się łączysz. Dobrze, Zdzisiu, dzięki. O Mari. Ale dobra, ale chyba drugi raz wygram już.
Chyba znowu biega. No, bananek. Ej, trzy osoby zostały. <laughs> Z nudów, nie?
O fuck.
Nie. To się rozwalał krzaki.
Nie, to trochę... No bo potem zjada krzaki i ma więcej punktów. Jak zjesz krzaka, to masz o 100 punktów więcej.
A da się zjeść krzaka?
No.
What the fuck, ja nie wiedziałem.
Da, da. Da, da. Da, da. Ej, przycisnę się? Przycisnę.
Nie, na luzie. Chyba. O Boże. O.
Muszę go zjeść do końca. Dobra, będę miał jedną taką kulę i 20 milionów. No, ale on żyje jeszcze, lol.
I to jest właśnie złe.
Ej, kurde, ja się muszę łączyć. Dobra, będę se machał. Ej, bez kitu będę grał 15 minut, a Kuba w ogóle nie zagra. Może się tak zdarzyć. Trudno. Dobra. O, jest, dobra, łączy się.
Łącz się kobieto.
Jest. O fuck.
O nie. Nie, Batman cię nie zje. Mam kuleczkę, możesz mu dać nawet.
Siema. Fuck. Idź pan ode mnie. Nie.
Wiesz, jakiego można zrobić trika? Dać swojej kulce tamtą masę i później go zjeść.
O. O fuck, trochę straciłem punktów, ale dobra. Nieważne.
No, ile miałeś? What the fuck?
Trudno. Trzeba Batmana rozwalić o krzak. Nie ma innej możliwości.
No, chyba że go jakiś lag dopadnie albo fartownie go zjeść.
Albo on się rozwali o krzak i ja go zjem.
No. Trzeba być troszkę nieogarnięty.
Ile ja będę grał? Jeszcze 14 minut najwięcej mogę grać. Już 6 minut gram, lol. Grubo, grubo.
<laughs> Jak też miał. Grubo, grubo. Ej, dobra, no musisz zjeść to.
Dwa bananki.
No, zaraz będzie jeden cały.
O, jest jeden tylko gościu. Ciekawy, ale który? Bo ten drugi, nie Batman, tylko ten drugi też mógł go zjeść. Na przykład zdobył punktów trochę, rozwalił go o krzak i go zjadł. To też jest możliwe.
Zobaczymy, kto to, czy Batman, czy...
Nie no, raczej Batman został. Raczej wątpię, żeby tamten gościu przeżył.
No, ale... No, jest troszkę szans, że może być tamten gościu.
Tylko kurde, gdzie oni są?
Teraz tak trudno znaleźć.
Znaczy, gdzie on jest? Tutaj jest mniejsza mapka ogólnie.
No właśnie.
I łatwiej troszkę znaleźć.
No wiadomo. To może weź ten. Troszkę sobie zmniejsz widok.
Nie da się.
O!
O Jezu, on jest większy ode mnie.
Ja pier... Ej, krzaczek idzie.
Joć.
My God, show listens. Nie? Napełniony jest, nie? To trzeba... Kurde, no. Musi ci zostać przynajmniej 200 masy. Teraz, uwaga, chwila momentu. Tan, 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 Ja podkład muzyczny. Tan, tan, ta, ta, tan, tan, ta, ta, tan, tan, ta. What the fuck?
Spoko.
Aha, <laughs> bo ja nie wiedziałam. Ja nie wiem, gdzie są
Gdzie on ma te kulki, lol? A tu. Fuck. Ole gościu. No nie!
Ja jebę.
W takim momencie się łączy.
A ty masz 400 masy tylko. Nie no, jedyny twój ratunek to ja.
Krzak.
On też może, więc też uważaj, nie?
Ale zbytnio nie ogarnia.
No, przynajmniej się połączył ziomuś. No, zostaw sobie tej trochę masy.
Właśnie.
Jeszcze 12 minut. <laughs> Co mu dajesz?
Co ty?
Nie no, jak dwie osoby to wiadomo.
Teraz, teraz. Kurde, był w ogóle. O nie!
Oh my god,
Dobra, trzeba ryzykować. Ja do niego podejdę. On będzie chciał się rozdzielić.
O kurka. Może troszkę ogarnia. A może nie.
Raczej średnio. Czy ogarnia, bo nie podchodzi zbytnio do krzaków.
No właśnie. Słabo, słabo. Uhuhu.
Ej, no bez kita, będę grał całe 15 minut.
I może jeszcze... O, hajs. Trudno.
Kuba chyba dzisiaj nie zagra. Znaczy, no, w Hunger Games. Ale pewnie nagramy jeszcze jeden odcinek, więc...
Może.
Czemu on ucieka w ogóle zamiast mnie gonić i zjeść? Ja nie kumam gościa kompletnie.
<laughs> No nie?
O fuck.
O i teraz idziesz. Gdzie? I teraz jedyna szansa, inaczej dead point.
On się musi łączyć. Łącz się, baranie.
Ale bądź przy tych małych kul.
Ja wolę!
Aha.
Ej, dobra, już chyba nie ma sensu, żebyś grał.
Okej, to widzimy się w następnym odcinku i będzie na pewno. No i dobra, siema.
Czekajcie, jeszcze czekajcie.
O Boże.
Musi być na koniec.
Po co ty tańczysz, jak i tak nie widzą tego?
No i dobra. Więc siemo!
Jolo!